Czy z panem inspektorem można jeszcze raz rozmawiać?
Znam to.
To jest ten pingwinek.
Znam to, kurwa.
Ten pingwinek, nie?
Co wy tam na Pegasusie gracie?
Co się dzieje? Nie ma ja? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kościuszko jeszcze raz, ja tylko chciałam zapytać, bo mam dalej taką wątpliwość, na jakiej podstawie w ogóle nie był wniesiony sprzeciw administracyjny, skoro w procesie kontroli doszło do stwierdzenia istotnych odstępstw, tam ponad 32%, a dopuszczalne jest 2%. To jak to jest możliwe, że ten budynek...
Wie pani co, sam temat przeprowadzonej kontroli, on nie wniósł nic w stosunku do planu zagospodarowania przestrzennego, bo ten budynek nie był przekroczony, jeśli chodzi o...
Ale dobrze, ale ja nie mówię o kontroli, o skutkach tej kontroli, tylko o kwestii zdania postanowienia, właściwie zawiadomienia o zakończeniu budowy przez Bożenę Wołowicz w 2008 roku. Dlaczego wtedy...
Wie pani co, na podstawie dokumentów, jeśli z mapy wynika, że kierownik budowy pisze oświadczenie, że został napisany, wykonany zgodnie z dokumentacją projektową i warunkami pozwolenia na budowę, także tutaj my nie potwierdzamy kontrolą w terenie na podstawie oświadczenia kierownika budowy i oświadczenia inwestora.
No ale jak życie pokazało, były istotne odstępstwa, to znaczy, że można domniemywać, że te dokumenty były sfałszowane?
Zakończę. To znaczy, wie pani co, czy sfałszowane, czy sfałszowane? No mnie tutaj w tym momencie teraz nie sposób wypowiedzieć na ten temat.
No ale nie były zgodne z prawdą, taką jak pan zastał na kontroli.
Nie były zgodne z prawdą i zostało przeprowadzone. Tak, no nie to jest zgodne z prawdą, no to już pani wie, bo już postępowanie zakończone decyzją z Rzeszowa akurat.
No tu jest jeden wniosek, że skoro nie wnieśliście sprzeciwu, to znaczy, że w dokumentach musiałoby być napisane, że ten budynek jest zgodny z treścią pozwolenia na budowę, a kontrola 10 lat później wykazała, że nie jest.
Ale to tak, wie pani co, gdyby tak nie było napisane w zawiadomieniu o zakończeniu budowy, no to byśmy wnieśli sprzeciw tutaj.
No dokładnie, czyli musiało być po prostu napisana tak nieprawda, no poświadczona nieprawda.
Musiał. Tak, oczywiście.
Dobrze, to dziękuję bardzo za wyjaśnienia, pozdrawiam, do widzenia.
Proszę bardzo. Do widzenia.